Siemano, witam was tym oto rozbitym kompotem. Dalej niezłożony. Źle spasowany i krzywy. O. Ta lampa tu kompletnie nie pasuje. A pogoda coraz lepsza. Coraz cieplej. No więc uznałem, że złożymy go, żeby wyglądało no przyzwoicie, żeby przy tym gdziekolwiek wyjechać, bo teraz to trochę wstyd. <laughs> Dlatego idę zaraz po klucze, elementy. I tak myślę, że najpierw zdejmiemy błotnik, później maskę. Dzisiaj założymy właśnie błotnik i maskę, a zderzak, no to jeszcze zderzaka nie mam. Dlatego jak kupię nowy, to dopiero wtedy się go założę. Tylko jeszcze takie pytanie, czy zostać przy oryginalnym zderzaku, czy szukać jakiegoś pakietu, bo daje to dużo do wyglądu, ale znowu cena jest wysoka, bo taki kompletny M-pak i to nie oryginalny, tylko zamiennik, no to tak no z 500 zł trzeba liczyć, nie? A taki używany zderzak, no to myślę, że 50-100 zł i spokojnie się go kupi. No i założymy też już koła letnie na tych fajnych no alumkach, bo taka stalowa, no to wygląda jak wygląda. Dobra, no to otwieramy machę i działamy.
Proszę, proszę.
No minął od ostatniego filmiku z tydzień. Nie, lepiej chyba z 2 tygodnie.
Od Lancina?
Bo nie, jak składaliśmy BM.
Chyba ze 3.
Chyba z 3 tygodnie, bo się jeszcze śnieg padał po drodze. No. I dzisiejszym zadaniem jest wymiana maski i zrobienie spasów może, jak się uda.
Spas jest.
No zobaczymy, jak maska się I trochę za mocno ten skręciliśmy, trzeba go trochę wyjąć chyba. Zobaczymy. No także przystępujemy do demontażu maski.
Co się dzieje?
Dobrze nam idzie, nie?
A jeszcze nie wiadomo.
Najgorsze idzie podłączenie tych kabelków. Będzie ładne, ale nie będzie tak ładnie jak przed zderzeniem.
Taki był ładny amerykański.
Niestety. Za głupotę się płaci.
Proszę o zamknięcie.
No już zamykam, tylko nasmaruję sobie jeszcze.
No to osłonki to.
Dużo brakuje.
Ja się teraz za to, że nie można otworzyć. Ty, ale...
<laughs> Japa. No.
Podejście drugie. Zmieniliśmy ten zawias jeden tylko. Na ten ze starej maski, no i...
Czej.
No tak jakby. Marian.
To jest jakby luksusowo.
A teraz się otworzy! Jeszcze. Ale fajnie pasuje ty. Tylko to porobić jeszcze wszystko później, nie? Zacząłem sobie rozkręcać. I w sumie błotnik odchodzi. No ale okazało się, że bez podniesienia samochodu i wyjęcia nadkola tego nie odkręcę całego. Także no lecę po lewarek i podnosimy. Na szczęście progi zdrowe, więc podnoszenie to nie będzie problem. W ogóle muszę te takie listy w końcu zamocować, te takie M-pakiet, przykleić je. Bo już leżą chyba na szafce pół roku i czekają na swoją kolej. Tylko montaż tego to będzie trochę trudny, muszę je przykleić. Trzeba mieć jakąś, nie wiem, jakąś listewkę, jakieś takie listewki i to po prostu przycisnąć do samochodu.
No proszę, proszę.
To już?
Jeszcze... A to już mam zaczynać?
No tak chyba, nie?
Dobra, zaczynamy pit stop. Poszedł.
I tu.
52 sekundy. Wiesz, jaki jest rekord świata w F1?
Nie wiem, to jest 8 sekund?
Sekunda 82.
Ja.
Serio.
Nie, to zrobiło.
Możliwe.
Przecież to jest... To sekunda 82 to jest gdzieś... Tyle.
No. I oni wtedy 4 koła robią, tylko że tam jest jedna nakrętka tylko.
Ja wiem.
4 nakrętka i jest, każdy z oponą już czeka.
Już się kameruje? No to dzień kolejny. Prac przy BMW. Niestety pogoda słaba jest. Jest dość zimno. Ale czego się nie robi. Idę polatać trochę. Trochę na słabo idą te spasy i tak dalej, ale naprawimy. Będzie zrobione jeszcze elegancko. No, pogoda się lepsza zrobiła, na szczęście. Dlatego to jest dobry czas na wymianę kół. No i zaczniemy od kontroli ciśnienia. A później przystąpimy do montażu. No i wymiana postępuje. Niestety bez młota się nie obyło, tak zapieczone było koło na piasie, że nie chciało zejść. Przód już założony. Przywiozłem nowy, używany zderzak ze złomu. W całkiem fajnym stanie. Tam jest troszkę obdarty tylko. O, ale to spolerujemy, mam nadzieję. No i przystąpimy do montażu, bo będę niedługo wywoził jakieś takie graty, porządki będę robił. Więc ten stary zderzak by się przydało też wywieźć na jakąś tą zbiórkę, wysypisko i tak dalej. To biorę się za odkręcanie. Witam kolejnego dnia po wymianie zderzaka, na takim powiedzmy podsumowaniu projektu. No zderzak siedzi nie najlepiej, nie najgorzej. Jest ok, jak na moje możliwości i zdolności. Tu wiadomo, trochę tam odstaje, trochę nie przylega. To w każdym E36 trochę za bardzo. W sumie to jest chyba ostatni film z E36, tak jak napisałem w tytule zresztą filmu. Bo idzie na sprzedaż. Oczywiście jak będzie odpowiednia cena, bo jak za mało dostanę, no to nie będę chciał jej sprzedać. Ale myślę, że jak pójdzie, no to tą kasę się przeznaczę na jakieś inne ciekawe projekty, więc na kanale nie będzie nudno. Jeśli jakiś samochód miałby się pojawić, no to albo to będzie, są w sumie trzy opcje. Albo jakaś E36, ale już w kupę, będę patrzył raczej. Albo będzie to E30 w sedanie dwu- lub czterodrzwiowym. I może to być też jakaś terenówka, powiedzmy Łada Niwa lub inne jakieś takie nietuzinkowe auto, no ale tak z autami to raczej średnio u mnie. Mało miejsca, może kiedyś będzie inaczej. No roboty przy tej BMC było dużo naprawdę, zresztą widać po filmach. Zabawy też dostarczyła sporo, szczególnie w zimę.
Sporo też się nauczyłem, tam wiadomo, jakiś tam napraw i tak dalej. No ale jest mało trochę czasu na jazdę tym. No nie chcę, żeby stała na dworze i tak trochę niszczała. Bo jednak w sumie to wolę, najbardziej lubię dwa kółka, nie? Ze wszystkich tych rzeczy, które mam. Tak samo jak quad będzie na sprzedaż. Więc też będzie ostatni odcinek niedługo z quadem. Nie wiem, co tu opowiadać. Wszystko było na filmach w zasadzie z tą BM-ką. Mogę wnętrze pokazać. Czarny sufit jest. Nieoryginalny. Jeszcze wam pokażę, jak chodzi teraz. Całkiem przyjemnie. A ładnie zaczyna robić. Żółto w rzepaku. A i w ogóle to nie zdążyłem zamontować tych nakładek progowych, które mam. One też zresztą tak średnio pasowały, więc mała strata. Lotka też miała być, a nie ma. Kurde, no ale coś tak by strzela. Nie, spoko chodzi. Ewentualnie też jest taka opcja, że na zimę, żeby polatać bokiem, kupić jakiegoś gruza po prostu za 2000. Jakiegoś E46 nawet, mimo że nie przepadam. No plan też jest kupić jakieś 8.5 crossowe 125 lub 250. Najprawdopodobniej 8.5 lub 250. Żeby były dwie takie crossówki, żeby szło tam w dwóch polatać. Są takie plany, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Możecie też pisać, co was by interesowało, żeby zobaczyć na kanale. Bo w sumie takim motywem przewodnim są te stare motorki, no ale ich też jest ograniczona ilość. A tych ciekawych to już coraz mniej. Także czekam na propozycje, co można nagrać. Też możecie dać znać, co sądzicie o jakiejś stronie facebookowej, żebym założył. Jakiś fanpage czy coś. Mimo że na razie nie jest nas dużo, ale mam nadzieję, że będzie nas przybywać cały czas z każdym filmem. Bo widzę, że subskrypcje lecą. Bardzo mnie to cieszy. Jeszcze może odpalimy, przejedziemy się. Kawałek chociaż. Pali ładnie. Światła. Takie rzeczy to się z GoPro robi, ale nie mam przy sobie. W ogóle GoPro to by się przydało też jakieś lepsze kupić. O, łożysko oporowe słychać. A nie miałem jak dwójki wrzucić, dopiero teraz wrzuciłem dwójkę. Bo jedną ręką trzymam aparat.
O, złom. Jakiś komara to kupiłem za 80 zł. A to dawno temu było. Oj, po drodze wam coś jeszcze ciekawego pokażę, bo odkryłem jakiś taki samochód pod plandeką. Zamaskowany. O, tutaj. To jest jakaś 30 chyba. Tak. Mam taki plan, że spróbuję właściciela znaleźć u tej działki i zobaczymy, czy uda się kupić ten samochód, co to tam jest ciekawego. Będę tutaj jeździł, patrzył, czy przyjeżdża na działkę, czy nie. Może akurat będzie coś w fajnej cenie, coś ciekawego. No i co? No i co tam, subskrybujcie. Na ten rok to jest plan te 1000 subskrypcji wbić. I czas oglądania też, żeby się zwiększył, byłoby fajnie. No i zapraszam na Instagramy. Link w opisie będzie podany. Zresztą jest taki sam jak nazwa kanału. No i co? No i do zobaczenia w następnym odcinku. Na razie.
Purchase your tracks today.